Choć nie można nazwać Chiattiego jednym z najbardziej płodnych i okrutnych seryjnych morderców w historii, opowieść o potworze z Foligno wciąż żyje w pamięci ludzi, mimo że minęła już ponad dekada. Kiedy ofiarami padają dzieci, oburzenie i trudność w akceptacji takiego rodzaju przestępstw rośnie. Być może dlatego historia Luigiego Chiattiego nigdy nie została zapomniana. Luigi Chiatti przyszedł na świat dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w Narni. Jego oficjalne imię brzmiało Antonio Rossi. Antonio urodził się jako dziecko samotnej matki, Marisy Rossi, która w chwili jego narodzin miała dwadzieścia cztery lata. Marisa miała niepewną pracę jako kelnerka i nie mogła sobie pozwolić na utrzymanie dziecka. Z tego powodu postanowiła porzucić malca w sierocińcu. Na początku regularnie odwiedzała Antonio w dniach wolnych od pracy, ale z czasem te wizyty stawały się coraz rzadsze, a jej postawa wobec dziecka stawała się coraz bardziej chłodna i obojętna, aż wreszcie w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku wizyty zupełnie ustąpiły. Pierwsze lata życia w placówce opiekuńczej pokazały trudności adaptacyjne małego Antonio. Brak matki był oczywisty dla wszystkich, a dziecko manifestowało to poprzez coraz większe odizolowanie się i późniejsze wybuchy agresji. W celu uniknięcia dalszych nieodwracalnych szkód dla psychiki dziecka, podjęto decyzję, że pilnie potrzebna jest dla niego adopcja. Dopiero lata później odkryto, że główną przyczyną tego cierpienia, a zwłaszcza agresji, były powtarzające się przypadki seksualnego wykorzystywania małego Antonio przez księdza z tej samej placówki. Nadużycia trwały do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, kiedy Antonio, mając już sześć lat, został oddany pod opiekę małżonków Chiatti. Nowymi rodzicami byli Ermanno, lekarz z zawodu, i Giacoma Ponti, była nauczycielka, która zakochała się w chłopcu i naciskała na jego adopcję. Życie Antonia, który od tego momentu stał się prawnie Luigi Chiatti, wydawało się więc zmierzać w pozytywnym kierunku. Ale niestety było to tylko złudzenie. Relacje z nowymi rodzicami nigdy nie układały się dobrze. Ermanno w pracy i poza domem był otwarty i ekstrawertyczny. Wszyscy go lubili, ale w domu mówił bardzo mało i zawsze zamykał się w swoim gabinecie. Relacje między nim a małym Luigim praktycznie nie istniały. Z matką, Giacomą, początkowo było nieco lepiej. Rozmawiali ze sobą, ale nawet ten promyk normalności stopniowo zanikał, a Luigi zamknął się również przed nią.
Chłopiec nie potrafił znieść jej częstych upomnień i z tego powodu obwiniał się, myśląc, że nie jest w stanie odwzajemnić uczucia macochy, ani być jej posłusznym. Choć postać matki nigdy nie istniała w jego życiu, Luigi miał tendencję do usprawiedliwiania zarówno matki biologicznej. Zawsze mówił, że jeśli go porzuciła, to z ważnych powodów niezależnych od jej woli, jak i macochy, obarczając siebie winą za upadek ich relacji. Szkoła była ostatnią nadzieją na poprawę sytuacji Luigiego, ale nawet tam nic się nie zmieniło. Luigi pozostał introwertyczny i trzymał wszystkich na dystans, więc już w wieku dziesięciu lat zdecydowano się na interwencję psychologa. Jednak jego psychika była już przepełniona poczuciem niepewności i nieufności wobec dorosłych. Terapia nie przyniosła efektów, ponieważ mimo że Luigi chciał się otworzyć i wyżalić przed psychologiem, nie potrafił opowiedzieć jej o swoich najintymniejszych myślach. Obawiał się, że lekarka mogłaby wszystko przekazać makosze. Luigi był jeszcze bardziej zamknięty w sobie, a jego izolacja od świata zewnętrznego pogłębiła się. Trudności w nawiązywaniu relacji z rówieśnikami i dorosłymi sprawiły, że jego poczucie samotności rosło, a próby nawiązania jakiejkolwiek więzi kończyły się niepowodzeniem. Terapia zakończyła się diagnozą mówiącą o marginalności i posocjalizacji oraz o słabym i nieafektywnym ja z niewielką kontrolą nad impulsami. Pomimo tych trudności, Luigi nadal uczęszczał do szkoły, choć nie nawiązywał kontaktów towarzyskich z kolegami z klasy, a zwłaszcza z dziewczynami, z którymi relacje były zupełnie nieobecne. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku udało mu się zdać maturę, co było dla niego wielkim osiągnięciem. Niedługo potem rozpoczął pracę, jednak historia się powtórzyła. Luigi nie nawiązywał relacji z kolegami z pracy, nie współpracował, nie angażował się i już po kilku miesiącach sam przyznał, że nie nadaje się do pracy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wyruszył na służbę wojskową, która okazała się doświadczeniem zmieniającym jego życie na zawsze. Właśnie w tym roku przeżył swoje pierwsze doświadczenie homoseksualne, które potem powtarzał zarówno z kolegą z wojska, jak i sanitariuszem w ambulatorium. Te doświadczenia, choć intensywne, nie przyniosły mu jednak pełnej satysfakcji. Luigi czuł, że wciąż brakuje mu czegoś fundamentalnego. Jego najbardziej natrętne fantazje dotyczyły dzieci. Oprócz pragnienia odbywania z nimi stosunków seksualnych, Luigi pragnął absolutnie mieć jedno małe dziecko do dyspozycji, które mógłby pielęgnować, wychowywać i uczyć według własnych zasad, przynajmniej do ósmego roku życia.
Ta chora fantazja stopniowo nabierała kształtu, stawała się bardziej precyzyjna i częstsza. Luigi obsesyjnie planował, jak zrealizować swoje pragnienia. Nie wystarczało mu jedno dziecko, chciał mieć dwoje. W jego głowie rodził się skrupulatny plan, który wkrótce wprowadził w życie. Fantazja stała się rzeczywistością, gdy Luigi zaczął działać, przekształcając swoje mroczne myśli w konkretne czyny. Obsesja, która go pochłaniała, prowadziła go na ścieżkę bez powrotu, gdzie granica między fantazją a rzeczywistością została zatarta, a jego zbrodnicze plany stały się rzeczywistością. Luigi zaczął gromadzić ubranka dla dzieci oraz zapasy żywności w puszkach, łatwe do przechowywania i o długim terminie ważności. Szczegółowo sporządził listę wszystkiego, co jeszcze powinien mieć przy sobie, by zrealizować swój plan. Zamierzał trzymać dzieci na poddaszu swojego domu i wszystko planował skrupulatnie, dbając o każdy szczegół, aby jego działania były jak najbardziej udane. czwartego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku nadarzyła się dla Luigiego idealna okazja. Jego rodzice byli cały dzień poza domem, co dało mu swobodę do działania. Podczas jazdy samochodem po okolicy zauważył pod drzewem, obok roweru, samotne dziecko. To dla niego znak, na który czekał. Tego dnia z Casale, małej miejscowości niedaleko Foligno, zniknął Simone Allegretti, chłopiec zaledwie czteroletni. Natychmiast wstrząsnęło to małą społecznością. Sytuacja jawiła się jako nietypowe porwanie. Biorąc pod uwagę skromne warunki materialne rodziny chłopca, można było wykluczyć motyw okupu. W miasteczku i okolicach natychmiast zaczęła krążyć plotka o mordercy, co wywołało strach i niepokój wśród mieszkańców. Wszyscy znajomi rodziny, a także siły porządkowe, przeszukali każdy zakątek okolic, niestety bezskutecznie. Media błyskawicznie podchwyciły informację o zaginięciu Simone, który w ciągu kilku godzin trafił na czołówki gazet i stał się tematem głównym w wiadomościach telewizyjnych. Coraz bardziej rozwijała się teoria, że chłopiec padł ofiarą mordercy, choć ciała małego Simone nie odnaleziono. Policja zorganizowała apel w telewizji, wzywając sprawcę lub osoby posiadające jakiekolwiek informacje, by skontaktowały się z komendą policji. Apel ten wywołał szeroki odzew w społeczeństwie, co sprawiło, że ludzie zaczęli być bardziej czujni i zwracać uwagę na wszystko, co działo się wokół nich. Po pewnym czasie do komendy policji wpłynęło telefonowe zgłoszenie, które miało okazać się kluczowe w rozwikłaniu tej tragicznej zagadki.
Pomimo intensywnych poszukiwań i ogromnego zaangażowania policji i społeczności lokalnej, Simone nadal pozostawał zaginiony. Ludzie zaczęli tracić nadzieję, ale telefonowe zgłoszenie obudziło nową falę nadziei na odnalezienie chłopca i ujęcie sprawcy. Era Stefano Spilotros, młody mediolańczyk pracujący w agencji nieruchomości, przyznał się do porwania dziecka. Spilotros został natychmiast aresztowany, ale później, po długim przesłuchaniu, uwolniono go, gdyż okazało się, że wszystko sobie wymyślił. Był tylko mitomanem szukającym popularność. W pewnym sensie wszyscy odetchnęli z ulgą, myśląc, że może dziecko jeszcze żyje, ale ta nadzieja trwała bardzo krótko. Odnaleziono kartkę z przerażającą wiadomością, napisaną drukowanymi literami. Pomocy, proszę o pomoc. czwartego października zamordowałem, teraz żałuję, chociaż wiem, że nie zatrzymam się tylko na jednym. Ciało Simone znajduje się blisko drogi między Casale a Scopoli. Jest nagi i nie ma na sobie zegarka z czarnym pasem i białą tarczą. P S. Nie szukajcie odcisków palców na kartce. Nie jestem tak głupi. Pozdrowienia, do następnego zabójstwa, potwór. Policja od razu zrozumiała, że nie jest to głupi żart. Szczegół o zegarku nie był podany w mediach, więc tylko prawdziwy porywacz mógł o tym wiedzieć. Niestety, smutne potwierdzenie przyszło, kiedy na poboczu drogi między Casale a Scopoli, jak wskazał komunikat, faktycznie znaleziono ciało nagiego Simone z rozrzuconymi ubraniami dookoła. Jednak to był dopiero początek koszmaru. Znalezione ciało wykazywało liczne ślady dławienia, co zostało potwierdzone przez sekcję zwłok jako przyczyna śmierci. Liczne siniaki na całym ciele oraz rana cięta na szyi, jednakże brak było jakichkolwiek śladów gwałtu. Jak się później okazało, Luigi zbliżył się do chłopca i przekonał go, aby pojechał z nim na krótką przejażdżkę samochodem. Następnie zabrał go do domu, nie mając pojęcia, co dalej robić, a potem kazał mu zdjąć ubranie. Dziecko ze swoją naiwnością posłuchało go, zostawiając tylko majtki, ale Luigi pomógł mu je także zdjąć. Wtedy nie mógł się powstrzymać i zaczął dotykać go, ale chłopiec natychmiast zaczął płakać. Luigi położył mu rękę na ustach i drugą na gardle, naciskając na nie na tyle mocno, żeby dziecko zaczęło sinieć na twarzy. Teraz już nie płakało, ale Chiatti zdawał sobie sprawę, że doszedł do punktu bez powrotu. Posunął się za daleko. Rodzice wróciliby wkrótce, a mały Simone był wystarczająco duży, by móc go rozpoznać i oskarżyć. Nie miał innego wyjścia niż zabić go i pozbyć się ciała. I tak też uczynił.
Kiedy porzucił ciało na poboczu drogi, Simone jeszcze żył, więc zadał mu dwa ciosy nożem w gardło i pchnął w dół, tocząc między krzaki. Następnie porozrzucał ubrania i wrócił do domu. Społeczność była wstrząśnięta, gdy tylko kilka dni później nadeszła kolejna wiadomość. Nowy komunikat brzmiał: pomocy, nie mogę przestać. Zabójstwo Simona było doskonałym morderstwem. Oczywiście, ciężko przyznać się do tego z perspektywy sił porządkowych, ale przeanalizujmy fakty. Po pierwsze, nadal jestem wolny. Po drugie, macie w rękach chłopca, który nie ma nic wspólnego z zabójstwem. Po trzecie, brak nagrania mojego głosu, ponieważ nie wykonałem żadnego telefonu. Więc ten, kto twierdzi, że zadzwoniłem na numer alarmowy, myli się. Po czwarte, kamery, jesteście zupełnie na manowcach. Sugeruję, żebyście się pospieszyli, unikając dalszych wpadek. Nie pozostawajcie w tyle. Czy sądzicie, że noszenie munduru i trzymanie pistoletu wystarczy, aby mnie aresztować? Wykorzystajcie swoje umysły, jeśli takowe jeszcze posiadacie, nie zanikłe przez brak użytkowania. Dlaczego zalecam pośpiech? Ponieważ postanowiłem zaatakować ponownie w przyszłym tygodniu. Chcecie poznać więcej szczegółów? Powiedziałem już zbyt wiele, teraz zależy od was, aby temu zapobiec. Potwór. W rzeczywistości nic się nie wydarzyło ani tydzień później, ani nawet miesiąc później. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, dziesięć długich miesięcy po pierwszym morderstwie, które wstrząsnęło tą okolicą, zaniepokojona Marcela Sebastiano wezwała policję, ponieważ jej trzynastoletni wnuk, Lorenzo Paolucci, nie wrócił do domu. Tego ranka chłopiec udał się do domu młodego człowieka, którego poznał w miasteczku Casale. Młody człowiek nazywał się Luigi Chiatti. Był dwudziestotrzyletnim geodetą, który wówczas był bezrobotny. Lorenzo poszedł do niego, żeby zagrać w karty w jego domu, tak jak to już czynił kilka razy wcześniej. Po kilku partiach Luigi Chiatti, być może nagle poruszony jakimś nagłym impulsem, wykorzystując fakt, że chłopiec stał plecami do niego, uderzył go narzędziem kuchennym w klatkę piersiową. W tym momencie scenariusz pierwszego morderstwa się powtórzył. Mały Lorenzo milczał i patrzył na swojego oprawcę, zanim szeptem zapytał: dlaczego chcesz mnie zabić? Luigi wiedział, że teraz jest już za późno, żeby się zatrzymać, ponieważ nie jest w stanie znieść spojrzenia chłopca, więc zadał mu cios nożem w gardło.
I zabił go. Zanim popadł w panikę, masturbował się na ciele ofiary. Dopiero potem zaczął myśleć, co dalej. Umył jak najlepiej podłogę i kafelki w kuchni, na których rozprysnęła się krew. Potem zaciągnął ciało w kierunku pobliskiego stawu i pozbył się go. Kiedy ciotka dała alarm, również on przyłączył się do poszukiwań i to właśnie on poprowadził dziadka w miejsce, gdzie znaleziono ciało małego Lorenzo. Ale tym razem morderca popełnił błąd. Zbyt duża pewność siebie lub brak czasu, alarm został wydany prawie od razu, sprawiły, że zlekceważył ewidentne ślady, które zostawił na ziemi. Ślady krwi i ślady ciągnięcia prowadzące prosto pod okno jego domu. Luigi Chiatti został natychmiast aresztowany, a policja wtargnęła do jego domu. Znaleziono ślady krwi w kuchni, pomimo że podłoga została niedawno umyta, skonfiskowano również wiadro z wilgotną szmatką. Na początku Luigi Chiatti wydawał się być w szoku przez szybkie narastanie wydarzeń w sposób, którego nie przewidywał. Na komisariacie policji powtarzał obsesyjnie i cicho: to nie ja, ja jestem niewinny. W końcu, pod wpływem załamania psychicznego, z najwyższą jasnością umysłu, przyznał się do obu popełnionych zbrodni. Ponadto szczegółowo wyjaśnił powody, dla których wysłał obie wiadomości. Twierdził, że pierwszą wysłał, gdyż nazwanie go przez media potworem, a obawianie się go przez społeczeństwo sprawiły, że poczuł się zaszczycony i zadowolony. Druga wiadomość została wysłana, ponieważ nie mógł znieść myśli, że kłamca mógłby przypisać sobie zasługi za wszystko, co uczynił. dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Luigi Chiatti został oficjalnie oskarżony i aresztowany za zabójstwa Simone Allegrettiego i Lorenzo Paolucciego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, po szczegółowej ekspertyzie psychiatrycznej, która potwierdziła jego zdolności do rozumienia i chęci, został skazany na dożywocie. Kolejna późniejsza ekspertyza uznała go za częściowo chorego psychicznie, co doprowadziło do zmniejszenia kary do trzydziestu lat więzienia. Dziś przebywa w Rems of Capoterra na Sardynii. Skazany na trzydzieści lat więzienia, w wyniku apelacji zakończył swój wyrok w dwa tysiące piętnastym roku. Nakazano mu pobyt w ośrodku Rems przez kilka lat, a dzisiaj jest on gotowy ponownie prosić o wolność. Jak wspomina policjant, podczas przyznania się do zbrodni Luigi powiedział: jeśli wyjdę, zrobię to jeszcze raz.
Nigdy nie zapomnę tego dnia. Widziałem wiele śmierci, ale jak zapomnieć dziecko wrzucone do wody, a jego dziadek krzyczał: to nie Lorenzo, to nie Lorenzo? W tym czasie Chiatti był tam wśród mieszkańców Casale. Było to drugie ciało w ciągu dziesięciu miesięcy. Ciało musiało znajdować się trzydzieści metrów od domu. Zobaczyłem krew i zapytałem, czyje to ciało. Zaskoczyła mnie jego reakcja. Zimna i swobodna. Pokazałem mu krew. Widzisz, zabili go tutaj. On odpowiedział beznamiętnie. Wydaje mi się to dziwne. Poprosiłem go, żeby usiadł, skułem go kajdankami. Położył się na sofie, sięgnął po gazetę, skrzyżował nogi i zaczął czytać. W październiku dwa tysiące osiemnastego roku Chiatti napisał do rodzin ofiar, przepraszając za swoje zbrodnie. Dziękuję za wsparcie i za oglądanie. Jeśli filmik przypadł Wam do gustu, zachęcam do polubienia i zasubskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych przerażających historii. Do zobaczenia.